Marek Reinsch, witam i zapraszam po kolejnej długiej przerwie. W dzisiejszym odcinku szybki update, powiem Wam, co się działo z dachem i dlaczego na DeLoreanie leży laptop. Zapraszam! Ok, tradycyjnie przepraszam tutaj za gimbala, ponieważ lecimy na obiektywie szerokokątnym, żeby było wszystko lepiej widzieć. Zacznijmy od wytłumaczenia, dlaczego na laptop, na samochodzie znajduje się laptop i to coś, co jest um, oscyloskopem. Mam tutaj też trochę notatek, a mianowicie walczyłem z pedałem gazu. Mam na sobie też trochę kropek od skanowania trzy D, ponieważ um, go zeskanowałem w celach próby upakowania go w, e, tutaj wam pokażę, w naszym pedal boxie, czyli um, nasz pedał elektroniczny chciałem upakować w, w miejscu, gdzie jest pedał mechaniczny, tak? Bo oryginalny silnik w DeLoreanie był e, operowany, przepustnica w tym, tym silniku była operowana na mechaniczny kabel po prostu, tak? A w naszym nowym silniku mamy e, przepustnicę typowo elektroniczną. Przypominam, że jest to jednostka trzy zero V sześć dwadzieścia cztery zawory z Renault Laguny w tym przypadku, dwieście dziesięć koni na czterech katalizatorach, a tutaj, jak wiecie, mamy katalizatorów brak, ponieważ wydech jest dość krótki i mamy dość fajny wydech o dosyć spoko przekroju. Więc tak, to nie pasuje. Więc z poprzednich moich filmów wiecie, że e, gdy jeździliśmy autem DeLoreanem, to ten pedał gazu znajdował się obok lewarka, więc było albo zmienianie biegów, albo przyspieszanie, tak? No, na dłuższą metę to się, no tak nie może być, tak? No bo pan na przeglądzie by pewnie um, patrzył bardzo z dużym zdziwieniem, tak? Wiadomo, że jakieś tam auta przystosowane dla inwalidów e, mogą może coś takiego mieć, to chyba się taki ten, e, przyspieszacz znajduje się wtedy na kierownicy, także po prostu mamy tutaj taką obręcz i tą obręcz byśmy naciskali, tak? I to wtedy by e, odpowiadało za nasz pedał gazu. No ale w naszym przypadku chcemy mieć normalny pedał gazu, tak? Więc trzeba było coś z tym zrobić. Zeskanowałem to i po kilku e, próbach upakowania tego tam e, w naszej obszarze, w naszym pedal boxie z angielskiego, no nie, nie dało tego rady zrobić, tak? Bez jakichś kuriozalnych rozwiązań. Więc stwierdziłem, że dobra, umiejscowimy to gdzie indziej w aucie, poprowadzimy tą metalową linkę gdzieś tutaj do tyłu, to umocujemy gdzieś tutaj z tyłu, a następnie E, utniemy to gdzieś tutaj i damy tutaj taki kołowrotek, tak? I gdy będziemy ciągnąć linką, kołowrotek będzie się obracał i będzie po prostu wciskał ten pedał, tak? No i teraz trzeba było wrócić do, wiecie, podręczników tam gimnazjalnych, matematyka. I mówię, dobra, mamy tak, mamy cztery centymetry przesunięcia linki, gdy wcisnę pedał gazu, tak, cztery centymetry. I mam tutaj obrót tego pedału, gdy go wcisnę od zera do maksimum, wynosi dwadzieścia pięć stopni. No i teraz wiecie, matematyka wyższa i obliczyłem, że średnica tego kołowrotka, który musiałby tu, tutaj by się znajdować, musiałaby wynosić ponad dwieście milimetrów, czyli dwadzieścia centymetrów. No to po prostu ogromne, tak? Tutaj jakiś adapter musiałby być ogromny, tutaj wiecie, jakiś napinacz, no strasznie by to wyglądało, tak? Jakby ktoś tutaj by musiał to gdzieś, wiecie, jakoś ukryć, nie wiem, zacementować, żeby nikt tego nie widział, bo jakby coś takiego zobaczyli, to powiedzieli, chłopie, co, co ty tu robisz, nie? Musi być profesjonalnie. Więc no to musieliśmy się pożegnać, tak? Trochę godzin poszło, bo zeskanowałem to i mówię, no kurczę, no nie da rady, nie? Nawet sobie zamodelowałem ten kołowrotek, wiecie, nie? Tam, po, po, tam około tych dwustu milimetrów średnicy i po prostu, no tragedia, nie? Więc research. Um, udałem się w odłamki tutaj czeluście internetu i poszukałem na grupach, które zajmują się um, um, tak zwanymi um, custom E C U, czyli wiecie, sterownikami silnika, ale nie tymi oryginalnymi, tylko takimi, które możecie kupić i możecie podłączyć swój silnik i go kontrolować, tak? Tylko w tym przypadku um, nie chciałem tego robić, ponieważ tutaj w tym silniku znajdują się e, zmienne fazy rozrządów na dolocie, no i te sterowniki jakby tego tak za bardzo nie lubią. Więc stwierdziłem, wiecie co, zostajemy w oryginale, tak? Jeśli kiedyś przyszłościowo bym chciał sprzedawać e, takie przeróbki, no to zawsze jednak lepiej mieć oryginalny sterownik, no bo e, koszt prawie zerowy tak naprawdę, a fajnie to działa i można podpiąć e, system diagnostyczny Renault. Ale poszukałem trochę w internecie, tak, i znalazłem, no czym można to zastąpić, tak. Część może powiedzieć, tej, ja mam ten sam silnik, ale mam tutaj przepustnicę typowo mechaniczną, tak, na kabel mechaniczny, tak, zgadza się, są, były wersje Peugeotów z, z takim rozwiązaniem, tylko wtedy, żeby mieć tempomat, musi, trzeba mieć tutaj dodatkową taką gruszkę podciśnieniową, cięgna, pewnie dodatkowy jakiś tam kontroler. Ja nie chcę się w to bawić, więc skreśliłem to od razu. Druga sprawa, też silniki Peugeota miały taki mały konwerter, tak, czyli leciała, leciał właśnie kabel mechaniczny do komory silnika, a następnie był taki konwerter, tak jak, jak chciałem właśnie z pedałem zrobić, tak, taki jakby kołowrotek, do którego była podpięta ta linka, a następnie on szczytywał pozycję tego kołowrotka i sygnał szedł do, do komputera silnika, a następnie komputer sterował tą przepustnicą. Czy mogłem to użyć? Um, Spojrzałem na to i niestety nawet to kupiłem tak naprawdę. Ten adapter, ten kontroler, ten konwerter, sorry, ma cztery piny tylko, tak? I mówię, mm, no dobra, może mieć wspólne zasilanie, może mieć wspólny, wspólny ground, ale jednak tak nie jest. Ma pojedyncze zasilanie, pojedynczy ground, ma pojedyncze wyjście potencjometru i ma też e, tak zwany kickstart, e, kickdown, czyli pod skrzynię chyba automatyczne to robili, że w momencie, gdy przekroczycie wciśnięcie pedała o ileś tam, no to jest tam po prostu jakiś tam czujnik stukowy, stykowy taki mały i on wtedy wysyła sygnał do skrzyni biegów pewnie automatycznej, żeby zrzuciła tam bieg. Tak jakbyście na przykład jechali na czwórce i dodali gazu do dechy, no to wtedy um, wysyła ten, ten, ten sygnał, tak? No i skrzynia zrzuca bieg o jeden czy dwa, tak? Um, no ale tak, nasz, na, nasz komputer oczekuje dwóch wejść napięcia, tak jak Wam mówiłem, jedno o połowę wyższe od drugiego, tak? Zasilane pięcioma woltami. Tak naprawdę no ten, tą jedną ścieżkę można było przerobić, tak, zastosować tak zwany dzielnik napięcia i mieć dwa wyjścia z niego. No ale mówię, no jest tutaj dużo przeszczepów, jak widzicie, tak, więc lepiej mieć tę tak zwaną redundancję, tak, czyli dwie różne ścieżki, bo gdybyśmy mieli jedną i nagle by po prostu wyjście napięcia z tamtego konwertera zwariowało, no to przez taki dzielnik napięcia byśmy mieli też taką zwariowane wyjście z tej drugiej ścieżki, no i komputer by nie zrozumiał to, że tutaj coś nienormalnego się dzieje, tylko by na przykład, wiecie, tam wcisnął wam przepustnicę, otworzył na maksa i, i, i dzida. Więc byłoby to trochę niebezpieczne, więc stwierdziłem, no nie jest to zbyt optymalne rozwiązanie, tak, z powodu bezpieczeństwa i tego, co tutaj się dzieje, więc lepiej zostać przy rozwiązaniach właśnie z tą redundancją, tak, czyli mieć dwa obwody. No i poszedłem w czeluści internetu i znalazłem grupę, która tam zajmuje się um, custom E C U, czyli takimi um, niefabrycznymi komputerami, które steru, sterują silnikiem. Tutaj też mogliśmy to zrobić, ale tego nie chciałem z powodu zmiennych faz rozrządu. E, I właśnie wszyscy mówili, jak na ten silnik, no to bierz ten bez zmiennych faz rozrządu. E, on ma tam wtedy mniej, chyba o dwadzieścia koni. I wtedy od razu też ten silnik z Clio, który ma zmienne fazy rozrządu i tam trochę ostrzejsze wałki i tłoki o zwiększonej kompresji też odpada od razu. Bo te komputery niby, te, te custom E C Us, no niby nie radzą sobie z tym zmiennymi fazami rozrządu. Może teraz są jakieś tak, ale też grube siano, a tutaj prawie za darmo ten, ten, ten kontroler jest, tak? Tylko trzeba podejść do tego um, z pewną wiedzą. Ale um, do brzegu, nie? Do brzegu. No i znalazłem tam tutaj pedał, pedał, czujnik położenia pedału od jakiegoś tam Mercedesa. Tutaj widzicie znaczek, tak? Gwiazda, widzicie? Na bogato teraz będzie, na bogato. Um, No i mamy tutaj właśnie ten pedał e, ścięgna. I nie jest to idealnie takie samo rozwiązanie, ponieważ ten tutaj pedał oryginalny polegał na potencjometrach, czyli tak naprawdę mechanicznie coś tam się przesuwało, a ten pedał Mercedesa, bo wiecie, no to już jest klasa w sobie, e, ma lepsze rozwiązanie, ponieważ ma, e, bazuje na dwóch czujników Halla, czyli działa bezstykowo, tak? Jest tam taka tarcza, są czujniki, ta tarcza jest magnesami, są czujniki Halla i e, bezkontaktowo, jak, jak ciągniemy to cięgno, tak, to ta tarcza się obraca i wtedy te czujniki konwertują to i mamy wyjście napięcia na dwóch pinach i też działa właśnie w tym stosunku. Tutaj um, um, jeden, tam, tutaj właśnie cztery przecinek osiemdziesiąt dwa wolta ma na stuprocentowo wciś-, wciśniętym pedale, a druga ścieżka ma połowę tego. Tak tam wychodzi zero przecinek pięćdziesiąt jeden chyba stosunek, tak procentowo. Tak? W tym mieliśmy, oryginalnie mieliśmy tam idealnie z, z, pół, a tutaj jest jedna odchyłka i miałem pewne obawy, że jednak, kurczę, może jednak to nie będzie działać, tak, no bo um, może sterownik stwierdzi, że jednak jest zbyt duża rozbieżność na ścieżkach, ale, ale tutaj ogólnie oscyloskop i sobie to wszystko sprawdzałem, bo miałem właśnie wyjście pinów z tego, z tego czujnika, no i niestety na początku nie działało to, nie? I mówię, kurczę, no co się dzieje? Mówię, może jednak te odchyłki są za duże, tak więc podpinałem sobie tutaj oscyloskop, tutaj uruchomimy auto. To pukanie to pompa paliwa, nie wiem, czy było słychać. A tutaj teraz przepustnica chodzi i w momencie, gdy tutaj zresetujemy, w momencie, gdy wciskamy pedał, tak, o, macie tutaj lekkie zakłócenia, bo tu pewnie trochę słaby styk. No może tutaj zrobimy, pociągniemy. O. I ścieżki się pokrywają, tak, jedna jest wzmocniona, żeby sprawdzić, czy sygnał jest taki sam. I jest, i przepustnica ładnie chodzi, ładnie chodzi, mimo że pedał jest nieoryginalny i przeszliśmy z potencjometrów na czujniki Hall. Nie wiem tutaj, czy będzie to słychać. Mogłem ściągnąć tą rurę i Wam pokazać, ale mniejsza o to. E, mamy rozwiązanie, idziemy z tym do przodu. Idziemy dalej, no bo nie chcę Wam przynudzać o kolejnej teorii. Żeby już nie przedłużać, omówmy jeszcze ostatni element tego odcinka, czyli dach. Jak widzicie, udało mi się zdemontować już to wzmocnienie metalowe, które mam tutaj. Zaraz do niego wrócimy.
Niestety są ofiary. Przednia część tutaj widać klej, tak? Jest tak jakby brązowawe, ale to nie jest brąz, to jest po prostu rdza, więc tu ładnie odparzone, wszystko boom, ładnie poszło. Środeczek też, bo tutaj na takich dwóch, trzech krowich plackach się trzymało, tu po bokach praktycznie zero, tego to ta woda mogła tam ładnie wchodzić. Jedynie ta tylnia tutaj część się trzymała, no bo tutaj jak widzicie tego kleju było trochę więcej, tak, i nie był, materiał nie był skorodowany. Tutaj niestety właśnie mamy ofiarę. No nie chciało to puścić. Próbowałem, tutaj podważałem, tutaj ładnie to jednak puściło, a na środku niestety wyrwało trochę wierzchnią częścią tego włókna szklanego i trzeba będzie niestety to tutaj oczywiście do końca usunąć ten klej tak zewsząd, a następnie to zaimpregnować jakimś tam tym klejem do, do włókna szklanego, tak? No i później to wiadomo przelecieć, żeby było ładnie, gładko. Całość muszę tutaj oczywiście zerwać, tak? Skany w większości są porobione, jeszcze jedynie muszę zrobić właśnie ten, gdy to oczyszczę. Nie chcę tego teraz skanować, bo jest tutaj gdzieś, nie wiem, centymetrowa warstwa kleju w niektórych miejscach, tutaj na górze, no może nie centymetrowa, ale jest tego sporo, tak jak na przykład tutaj widzicie, tak? No tutaj to trochę zalało się, tak? Także um, zrobimy to, zeskrobiemy, no i poprawimy fabrykę, tak? I później będę mógł już um, projektować dach. W sumie to już e, skany mam obrobione, tylko no, brakuje mi tego ostatniego, tak? Ale wszystko już jest e, nałożone jedno na siebie, tak? E, i wyczyszczone. To jest tylko ostatni ten skan i wrzucam to wtedy już do oprogramowania kadowskiego i będziemy projektować. No i teraz tutaj przejdźmy do tego dachu samego, tak? Jak już mówiłem, e, no niby trzy części, takie główne, tak? No bo tutaj jakby tych samych części to jest więcej, tak? To jest ta tylnia, gdzie mieliśmy nawiercone tam, żeby wzmocnić ten dach, żeby się nie rozwarstwił, tak? A akurat tutaj tak naprawdę nie było czego się bać, no bo ta część się dobrze trzymała, tak? No i tutaj widzicie kawałek tego włókna. W środku, no jest rdza, a z zewnątrz to akurat ta część nie była tak mocno zżarta, nie? Ta tutaj środkowa, no po bokach mieliśmy ogniska rdzy. Oczywiście jak to przechyliłem, no to wiecie, tam tony tego wyleciały, tak? No to no tutaj jest, no też widać, nie? Jest korozja wszędzie, tak? Szczególnie tutaj w tych niższych częściach, tak? Tutaj widać, takie są profile porobione. Na pewno dawało to trochę jakiegoś tam, wiecie, wytrzymałości, nie? Yy, tutaj to okienko do podłączenia konektorów, tak? Między drzwiami a wiązką auta. Yy, tutaj wiązka wychodziła na drzwi, nie? Tutaj niestety wszystko się połamywało, trzeba było ciąć, wiercić. No i ta część przednia, która <laughs> najłatwiej tak naprawdę odeszła. Um, Też korozja gruba, nie? Po prostu no trzeba było, trzeba było to już wymieniać. Auto na pewno się, wiecie, na, na, na dziurach to byłoby słychać, jak wszystko chrupie, nie? Bo to w ogóle się nie trzymało, zero. Po prostu miałem tutaj takiego, e, chyba w Lidlu kupiłem takie e, tak zwanego air wedge, czyli taką gruszką pompowaną e, matę, tak? I e, ta część środkowa, bum, sama odpadła, ta przednia tak samo, a ta tutaj, no, e, to walczyłem, walczyłem dosyć długo, musiałem mieć pomocnika, mojego tatę. No i trochę e, się tam siłowaliśmy, nie? Musieliśmy wbijać takie tam, takie blaszki, żeby ściąć ten klej, na, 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 na środku jednak nie dało rady. No i jednak są uszkodzenia. No ale e, damy radę, jesteśmy już bliżej niż dalej, um, więc będzie dobrze. Ok, w tym odcinku to już na tyle. Dużo teorii. Mam nadzieję, że część tej wiedzy może chociaż komuś się przyda. Także to będzie już dobrze. Powoli idziemy do przodu. Następny odcinek już Wam pokażę zaprojektowany dach. Może już też będziemy go, będzie wycięty, tak? No i mam nadzieję też rozwiązać już jak fizycznie ten pedał gazu, także będę siedział w aucie w następnym odcinku, tak? I nogą będę, będę otwierał przepustnicę, zamykał, a nie, wiecie, ręką. Marek Reinsch. Do zobaczenia w przyszłości.